Co najważniejsze.
Zapraszamy do lektury najnowszego wydania miesięcznika Wszystko Co Najważniejsze, czasopismo opinii, w której staramy się omawiać najważniejsze, najbardziej nurtujące wyzwania współczesności, pokazując ich kontekst i sugerując rozwiązania, które mogą pozwolić przezwyciężyć bieżące wyzwania. Naszym numerem, a wyzwaniem najważniejszym według nas wiosną tego roku jest kwestia Rosji, jej agresji, bardzo agresywnej, asertywnej polityki Władimira Putina.
Nicolas Tenzer, francuski ekspert od spraw wschodnich, stawia wprost tezę o tym, że zagrożeniem systemowym dla ładu światowego, ładu europejskiego jest właśnie Rosja Putina. A jeden z ekspertów czołowych znawców polityki rosyjskiej i świata Putina, ruskiego miru, Władysław Inoziemcew mówi, że Rosja Putina to wcale nie państwo, to przedsięwzięcie biznesowe. To w części rosyjskiej, którą kończymy tezą, że Rosja będzie w końcu wolna.
Mamy też debatę na naszych łamach. Zaprosiliśmy do jej udziału dwóch czołowych intelektualistów europejskich, tak się składa zresztą, że brytyjskich, profesora Eatwella, autora głośnej książki o populizmie w polityce z 2016 roku, oraz Sebastiana Morello, ucznia nieżyjącego już niestety wybitnego brytyjskiego filozofa Rogera Scrutona. Zadaliśmy im proste pytanie, jak wygląda sytuacja, którą dyskutowaliśmy kilka lat temu na płaszczyźnie starcie partii głównego nurtu kontra partie antysystemowe, partie określane przez profesora Eatwella jako partie populistyczne. 4 lata temu ten proces w europejskiej, światowej polityce się rozpoczął razem z Brexitem, razem ze zwycięstwem Donalda Trumpa, razem ze świetnymi wynikami Marine Le Pen we Francji, Geerta Wildersa w Holandii, Alternative für Deutschland w Niemczech, Ruchu Pięciu Gwiazd, Ligi Północnej we Włoszech. Przykładów tego jest zresztą dużo. Minęły 4 lata, Donald Trump już przegrał wybory, ale z fantastycznym wynikiem, z takim wynikiem w amerykańskich wyborach zwykle się wygrywało. To, że Joe Biden miał jeszcze lepszy wynik, to wielki szacunek dla niego, ale też pokazuje, że absolutnie ten ruch, który uruchomił Donald Trump 4 lata temu, nie jest ruchem zakończonym. A przed nami wybory holenderskie, czyli po raz kolejny starcie mainstreamowych partii kontra Geert Wilders, a przed nami wybory w Niemczech we wrześniu, na jesieni tego roku, który będzie starciem partii głównego nurtu kontra AfD, czy wreszcie wiosną przyszłego roku starcie głównych partii i polityków francuskich kontra Marine Le Pen. Jak te proporcje się układają? Co się zmieniło w europejskiej polityce, w europejskiej światowej polityce w ostatnich 4 latach?
Jakie wnioski należy wyciągnąć z tego wzlotu popularności partii antysystemowych? Czy wreszcie ten antysystemowy ruch już się wyczerpał, czy ma tylko chwilę pauzy, przegrupowuje siły, a może jest cały czas tak silny, jak był 4 lata temu? Na ten temat dyskutują na naszych łamach Sebastian Morello i profesor Eatwell.
Dodatkowo w tym numerze też dodatek specjalny, Anatomia samotności, poświęcony pamięci ojca Macieja Zięby, dominikanina, którego tekst miał ukazać się w tym dodatku. Ojciec Zięba co prawda swojego tekstu zdążyć nie napisał, ale bardzo mocne tezy przedstawił mi kiedyś w rozmowie telefonicznej na kilka dni przed śmiercią. Też ten dodatek właśnie jego pamięci dedykujemy, bo szukamy odpowiedzi do przyszłości, szukamy odpowiedzi na temat tego, czy samotność jest rzeczywistością społeczną, którą możemy właśnie w przyszłości przewidywać. I stąd wybitni polscy psychologowie, profesor Nęcka, profesor De Barbaro, ale też teksty intelektualistów francuskich, między innymi profesora François Hartoga, który stawia taką dość nieoczywistą tezę, mówiąc, że żyjemy w prezentyzmie. To jest kwestia samotności, ma być bardzo silnie powiązana z poczuciem czasu, jego konsumpcji, jego trwania i tego, jak tą przyszłość my jako Europejczycy widzimy. Ale nie tylko spojrzenie europejskie, bo mamy również ekspertów od mediów społecznościowych ze Stanów Zjednoczonych, którzy mówią o tym, jak technologia wpływa na samotność, w jaki sposób nowe technologie, nowe media tą alienację w jaki sposób potęgują. Jeden z tekstów, który bardzo Państwu polecam w tym dodatku, w tym insercie, to tekst Toma Jacobsa o tym, że młodzi ludzie są dużo bardziej narażeni na samotność niż ludzie starsi, a to ze względu na charakterystykę ich relacji, która coraz bardziej przechodzi do świata cyfrowego, a ten mimo większej dostępności, mimo tego oceanu kontaktów, mimo tego oceanu, na który wypłynąć można, oceanu cyfrowego, jednak tą samotność pogłębia. W tym numerze, w tym insercie także bardzo ciekawy tekst z Indii, gdzie jeden z profesorów Uniwersytetu z Kalkuty pisze o tym, że samotność czasów pandemii jest samotnością klas, jest samotnością klasową, mówiąc językiem filozofii. Chodzi o to, że cywilizacyjne zmiany związane z samotnością wiążą się absolutnie z dostępem do możliwości podróżowania, testów, szczepionek. Na końcu tego dodatku też przewidywania polityczne, partia ludzi samotnych, o tym, jak samotność, zjawisko cywilizacyjne, zjawisko w pewien sposób chorobowe, pandemia, nowoczesna pandemia może wpłynąć na scenę polityczną nie tylko w Polsce, ale w ogóle na całym świecie.
W drugiej części naszego najnowszego wydania chcemy Państwa zachęcić do dyskusji. Chcemy Państwa zachęcić do dyskusji na temat państwa dobrobytu. Państwo dobrobytu to jest termin kojarzący się jednoznacznie z państwami zachodnimi, welfare state, które w latach w XIX wieku zostało jeszcze zdefiniowane, a po II wojnie światowej stało się czymś w rodzaju znaku charakterystycznego dla Europy Zachodniej. Polska aspirująca do tego, żeby osiągnąć poziom rozwoju państw zachodnich, siłą rzeczy to państwo opiekuńcze, państwo dobrobytu przygląda się temu, ale też proszę zwrócić uwagę, że kwestia zasypywania nierówności społecznych to nie jest tylko i wyłącznie kwestia w kategoriach myślenia, w kategoriach państwowych, to jest również kategoria bardzo ważna oś podziału politycznego, to jest wreszcie postulat bieżącej polityki. Przecież zapowiedź budowy państwa dobrobytu zgłosiła Partia Prawo i Sprawiedliwość w kampanii wyborczej 2019 roku, czym ustawiła debatę ówczesną i opozycja została zmuszona niejako do reagowania na tamte postulaty, bo widać było, że ten postulat zwyczajnie trafił w oczekiwania Polaków. Wracamy do tych haseł, zastanawiamy się, w jaki sposób ten temat należy rozumieć, w jaki sposób realizować, które elementy państwa dobrobytu są elementami, które warto w Polsce wprowadzać, których nie warto, czym się różni państwo dobrobytu od państwa opiekuńczego, jak nie wpaść w pułapkę etatyzmu, która jest bardzo charakterystyczna dla wszelkiego rodzaju struktur związanych z państwem dobrobytu. Rozpoczynamy debatę na ten temat. W tym numerze publikujemy tekst profesora Ryszarda Bugaja, który zwrócił się do nas z pytaniem, czy tego typu debaty byśmy nie objęli swoim patronatem. Z wielką radością zgodziliśmy się na to. Publikujemy obszerny esej profesora Bugaja o państwie dobrobytu, o tym, w jaki sposób w polskich warunkach ono mogłoby funkcjonować, ale absolutnie zostawiamy z tym tematem państwa. W kolejnych numerach będą znajdowały się kolejne głosy polemiczne do profesora Bugaja, pokazujące, w których miejscach jego wnioski były słuszne, w których momentach, w których miejscach profesor Bugaj powinien swoją myśl poprowadzić inaczej. Prawdziwa, żywa debata o tym, jaka powinna być Polska, jaka może być Polska, jakie są ograniczenia Polski, ale też szanse i możliwości, które przed nami stoją. To i w tym i w kolejnych numerach Wszystko Co Najważniejsze otrzymacie Państwo głosy najważniejszych polskich ekonomistów mówiących o tym, w jaki sposób wyobrażają sobie Polskę jako państwo dobrobytu.
No i na zakończenie kultura, kawałek kultury, ale kultury w bardzo naszym wydaniu zdaje się, bo bronimy greki i łaciny, bronimy kanonu lektur klasycznych, bronimy znajomości literatury, która ustawia nam rzeczywistość i spojrzenie na nią. Świetny tekst profesora Lismana o tym, że trzeba dziś bronić literatury klasycznej, Dlatego właśnie, że daje nam pewnego rodzaju rusztowanie w myśleniu o rzeczywistości, w rusztowaniu w myśleniu o historii, rusztowanie w naszym świecie, naszej cywilizacji. Ponadto Stuart Isakow o Chopinie tym razem, o Chopinie, który łączy Polskę ze światem i świat z Polską, bo on nie ma chyba bardziej znanej postaci w świecie kultury, zwłaszcza kultury romantycznej, niż Fryderyk Chopin. To wszystko w tym najnowszym numerze Wszystko, Co Najważniejsze. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do lektury, do kiosków, do dobrych empików i na stronę Wszystko, Co Najważniejsze. Dziękujemy.
Dziękuję.